Ring wolny, pierwsze starcie.
Kategoria pięćdziesięciu czterech kilogramów, waga kogucia. I tutaj mamy dwóch bardzo dobrych bokserów w ringu. Robert Ciba, Olimpia Poznań, narożnik czerwony przeciwko Marcinowi Walasowi, narożnik niebieski, zawodnikowi Hetmana Białystok. Bardzo ciekawy pojedynek, czekali, czekali na niego znawcy pięściarstwa, proszę Państwa, ponieważ Robert Ciba, co tu dużo mówić, doskonały bokser, dwudziestosześciolatek, wicemistrz Europy z dziewięćdziesiątego trzeciego, wicemistrz świata z tego roku z Berlina, trzy razy zdobył Mistrzostwo Polski, sto osiemdziesiąt trzy walki, sto sześćdziesiąt cztery wygrane, dziewiętnaście przegranych. Marcin Walas, dwudziestodwulatek, cztery lata młodszy, wicemistrz Polski z dziewięćdziesiątego trzeciego, sto dwie walki stoczył do tej pory, osiemdziesiąt wygrał, siedemnaście porażek, pięć remisów. Ale proszę Państwa, nie o to tutaj chodzi, mianowicie doskonale spisywał się Walas do tej pory w tych mistrzostwach Polski. Przecież pokonał Jerzego Struzika, mistrza z ubiegłego roku. Miał tam w tym pojedynku doskonałą trzecią rundę, która zadecydowała o zwycięstwie. Wygrał ją aż siedem do zera. A przecież Struzik to doskonały bokser, który w lidze toczył zacięte pojedynki właśnie z walczącym teraz z Walasem Robertem Cibą. W wadze tej wystąpiło czternastu bokserów. Ciba pokonał Wachowskiego jedenaście do zera i Jurczaka jedenaście do jednego. Natomiast Walas, oprócz wyeliminowania, co było dużą niespodzianką, wspomnianego już przeze mnie Jerzego Struzika osiem do trzech, w drugiej rundzie zwyciężył Krzysztofa Bielinisa. Robert Ciba skarżył się, że jest już trochę zmęczony, szczególnie mówił, że dała mu się we znaki liga, a także odczuwał już trochę zmęczenie po powrocie ze Stanów Zjednoczonych. No, ciekawy jestem za to, jak właśnie wypadnie w pojedynku z tym
Zawodnik narożniku czerwonym Robert Ciba, Olimpia Poznań,
żądnym sukcesu młodym Marcinem Walasem. jeden do dwóch. jeden do dwóch runda wypunktowana dla Marcina Walasa.
ma lat dwadzieścia sześć, wicemistrz Europy z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wicemistrz świata z dziewięćdziesiątego piątego roku z Berlina, trzykrotny mistrz Polski.
A więc zapowiada się niesłychanie ciekawie.
Stoczył sto osiemdziesiąt trzy walki, sto sześćdziesiąt cztery wygrał, dziewiętnaście przegrał, zero remisów. Trenerzy panowie Nowak i Jakubowski. Jego przeciwnik na narożniku niebieskim Marcin Walas, ma lat
Miesiąc upływa szybko, a już po miesiącu dzięki Autotak możesz stać się właścicielem samochodu. Co miesiąc masz szansę. Autotak. Tak kupisz na raty.
ma Białystok, trener pan Jan Krzemiński, Stanisław Wąsowski, wicemistrz Polski z dziewięćdziesiątego trzeciego roku i brązowy medalista Igrzysk Anglii z dziewięćdziesiątego piątego roku.
Robert Ciba umie, jak rzadko który z bokserów, walczyć pod komputer, jak mówi się to w żargonie w tym światku.
sto siedem walk, osiemdziesiąt wygrał, siedemnaście przegrał, pięć zremisował.
Umiejętnie zasłania się.
Ring wolny drugie starcie.
On wie, że aby walczyć kilka lat w ringu, trzeba się oszczędzać. Umiejętnie walczy, bardzo umiejętnie trafia, bardzo dobry technik. Ale teraz trafił na dobrą formę Marcina Walasa, który jest bardzo mocno umotywowany. Chyba wie, że Ciba nie jest w stuprocentowej swojej formie i widzi tutaj swoją szansę. Do tej pory Walas trzy razy bił się z Cibą i wszystkie potyczki przegrał, a więc tutaj te powiedzenie do trzech razy sztuka się nie sprawdza, ale może do czterech razy sztuka. Do tej pory w lidze głównie emocje w tej wadze wzbudzały pojedynki Jerzego Struzika i Struzika i Roberta Ciby właśnie. W ostatnim ich pojedynku, w rewanżowym meczu ligowym Olimpii Poznań z Wiktorią Jaworzno. Ciba walczył ze Struzikiem i sędziowie dali zwycięstwo Cibie, chociaż mówiło się, że jego przeciwnik był w tym pojedynku lepszy.
Znowu bardzo ładnie Walas, który znalazł sposób na Roberta Cibę. Proszę zobaczyć teraz, jak chodzi ta lewa. On nie pozwala dojść do półdystansu Cibie. Ten uważny, schowany za podwójną gardą. Ale w tej fazie walki chyba jest remis. Mają obaj zawodnicy równe konto punktowe. Teraz trochę oszczędniej, jak gdyby walczy Marcin Walas. Być może oszczędza się właśnie na te trzecie starcie. Ma siły ten chłopak i być może będzie chciał dać z siebie wszystko, co tylko pozostało w tym właśnie trzecim pojedynku. Koniec drugiej rundy. Chyba wygrał ją Ciba lub był, chciałem powiedzieć, remis dwa do jednego dla Roberta Ciby. W pierwszej rundzie zwyciężył Walas dwa do jednego, a więc po dwóch starciach remis trzy do trzech.
Ring wolny, trzecie starcie.
Cała seria Ciby, ale chyba nie było tam celnego trafienia. Za to bardzo ładne uderzenie po dole prawą Walasa, które doszło celu. Proszę zobaczyć, jak pięknie walczy Robert Ciba. Łapie uderzenia na gardę, ale trzeba przyznać, że także trafia Marcin Walas, tak jak chociażby przed chwilą. Ale nie wiem, czy komputer zarejestrował to trafienie.
Opuszczona lewa, ta przygotowująca Walasa. Wierzy w to, że jest szybki i w razie czego uniknie kontry, uniknie jakiegoś ciosu swojego przeciwnika. Nie trzyma gardy wysoko. Prawa też opuszczona, jest ruchliwy, teraz się zasłonił. Musi finiszować Ciba. Proszę Państwa, musi finiszować, bo może być sensacja. Marcin Walas według, według mnie prowadzi na punkty w trzecim starciu. Rusza Ciba, ale widzimy raz, dwa, trzy, szybkie strzały. Lewa, prawa, lewa. W wykonaniu Walasa. Czuje, czuje ten chłopak, że może sprawić niespodziankę, że może wygrać z wicemistrzem świata. Za słabe uderzenie Ciby lewą. Nie będzie zaliczone. Złapał Ciba w narożniku Walasa, ale ten już, już jest na środku ringu. I znowu widzimy, te ciosy być może nie trafiają w tym momencie. Łapane są na gardę przez jego przeciwnika, ale nie pozwalają zbliżyć się na kontakt, żeby zadać jakiś cios. Cały czas kontroluje sytuację i znowu ładny zwód, ładny zwód. Już sam finisz. Wie Ciba, widać to, wie, że musi, musi trafić. Czasami mówi się, że mistrzowi
Zakończył się walkę emocjonujący pojedynek pomiędzy Robertem Cibą
pomagają ściany. Proszę Państwa, chyba niepewny wyraz twarzy Walasa, ale chyba wygrał to starcie Marcin Walas.
Walasem Marcinem.
Tak jest. cztery do trzech i Walas zostaje mistrzem Polski na rok dziewięćdziesiąty piąty. No, ogromny sukces tego dwudziestodwulatka. Wygrać z dwoma tak doskonałymi bokserami.
Mistrzem Polski w kategorii pięćdziesięciu czterech kilogramów na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty został Walas Marcin Hetman Białystok, który zwyciężył siedem do sześciu.
Proszę zobaczyć, jeszcze nie może uwierzyć. Mówię o tych, mówię oczywiście o dwóch bokserach. Jerzym Struziku najpierw, a później w finale samym Robertem, Robertem Cibą.
Wspaniały pojedynek. Walas, dwadzieścia dwa lata, hetman.